Pracujesz hybrydowo, ale powrót do biura nie poprawia Waszej współpracy?
W połowie puste biuro nie zadowala tych towarzyskich, a tracenie czasu na dojazdy frustruje tych z napiętym grafikiem rodzinnym?
Większość ustaleń robicie na niekończących się spotkaniach online, których masz już dość?
Jesteśmy zespołem Business Factor, który od kilkunastu lat układa pracę zespołów, poprawia ich wyniki i buduje potrzebne kompetencje.
Kiedy nastał czas łączenia pracy w biurze i pracy online, musieliśmy na nowo określić kluczowe kompetencje i dobre praktyki, które pomogą osiągać rezultaty zespołom hybrydowym.
Pracowałyśmy nad tym kilka miesięcy i teraz już wiemy, co robić, żeby problemy, o których mówiłyśmy przed chwilą, zniwelować.
Wystarczy 5 elementów. Praktyczna odpowiedź na różnorodność w zespole, wypracowanie zespołowego kalendarza, nawyk ciągłej informacji zwrotnej, krytyczne myślenie i wspieranie samodzielności u innych.
Na tej podstawie stworzyłyśmy model 5 warsztatów, które pomagają organizacjom pracować efektywnie i przyjemnie w pracy hybrydowej.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zajrzyj do nas na befactor.pl i zobacz, jak możemy pomóc Twojej firmie i Twoim ludziom w pracy hybrydowej.